Hejka, witam Was już w ostatnim vlogmasie, czyli ósmym. Hejka! Właśnie wróciliśmy z paznokci i czekam tutaj pod choinką i Carrefourem, ponieważ sprzedaję kosmetyki w końcu od Julki Żugaj z Vinted i czekam tutaj na panią. Mam nadzieję, że nikt mnie nie porwie, ani nikt mnie nie oszuka. Mam nadzieję, że widzimy się później. Nikt mnie nie okradł, sprzedałam świeczkę i dwa błyszczyki. Wróciłam do domu, kupiłam świeczkę taką z Pepco, która mi się już od dawna podobała. Jest taka świąteczna. I tak ładnie pachnie. A była za 20 zł i taka duża, a ja już swoje dwie takie wypaliłam. Znaczy jedną na pewno, a druga jest tam i jest resztka. Więc będziemy sobie dzisiaj odpalać i może jakiś film puścimy. Dzisiaj obejrzałam już jeden film, jak byłam u cioci na paznokciach, to obejrzeliśmy. Polecam Świąteczna afera w North Pole. A teraz idę jeść obiad. Przed chwilą jedliśmy obiad, ale już jestem po, więc otwieramy kalendarz adwentowy. Dzisiaj okienko już 22. Zostały tylko 3 okienka. Mega szybko to zleciało. Ale otwieramy i dzisiaj stawiam na misia znowu, tak jak wczoraj. Tak, jest to miś w czerwonym sweterku. Pasuje mi do nowych paznokci. W przerwie od obierania jarzyn i ziemniaków na barszcz. Mój brat właśnie poszedł wynieść bio, bo już mieliśmy pełne pudełko. Zapomniałam słowa. No, jak się obiera, nie? To tych Jezus, nie wiem, no. No wiecie, jak się obiera, to zostają takie, o, no skórek powiedzmy, no, tych skórek. I postanowiłam, że przetestujemy grzańca gorąca malina 0% alkoholu, bo moja mama jest na lekach od 2 miesięcy i nie może pić w ogóle alkoholu, więc znalazła takiego grzańca 0 alkoholu. Przetestujemy go. Ciekawe jak to, jestem ciekawa, jak to smakuje. Mamy taki mały garnuszek z jednym uszkiem. Wlejemy sobie tu trochę. Pachnie mega ładnie. I to sobie podgrzejemy, jak na prawowity grzaniec przystało. W ogóle ja już nie mogę uwierzyć, że to są już święta, w sensie Wigilia. I wszyscy przyjeżdżają i będą wszystkie te dobre potrawy. Dobra, wrócę do Was, jak to już będzie ciepłe. Filip już wrócił, ale poszedł się z powrotem przebrać do obierania warzyw. A my sobie przylejemy naszego grzańca do takiego specjalnego kubeczka z któregoś jarmarku, ale nie mam pojęcia którego. 2,16, o kurde, to trochę stary. <laughs> Ale taki jest, specjalny na grzańca, więc sobie wlejemy tu go. O, no patrzcie, idealnie. Trochę poczekamy, jak ostygnie, bo chyba jest trochę za ciepłe. I zaraz z Filipem przetestujemy. Ale to jest no słodkie, ale dobre. Ja nie wiedziałam, że to jest takie dobre. Polecam. Zaraz jadę do babci lepić uszka, ale zanim to otworzymy sobie szybko kalendarz adwentowy. Dzisiaj okienko 23, już przedostatnie. I tutaj jest małe, więc będzie mała czekoladka, złota czekoladka. W przedostatnim okienku jest złota czekoladka. Do zobaczenia jutro.
Hejka, wróciłam z lepienia pierogów u babci, więc otwieramy kalendarz adwentowy. Po raz ostatni w tym roku, w czasie vlogmasów otwieramy największe okienko w kalendarzu adwentowym. Jestem ciekawa, co w nim jest, więc otwieramy okienko numer 24. Jest to duży, no nie za duży, ale większy niż poprzednie, misiek Lindora. Hejka, witam Was, już jestem gotowa. Zaraz mamy Wigilię. Moi kuzyni w ogóle przyjechali, to jest jakiś scam, przyjechali półtorej godziny przed Wigilią. Natka, wiem, że to oglądasz. Nieładnie to nie było śmieszne. Moja mama od razu na cały dom krzyczy, nie mów, że to oni. No, tak. Więc ja w sumie nie wychodziłam do tego od czego czasu, jak oni przyszli. Ja sobie tutaj ogarniałam się, bo ja nie byłam w ogóle gotowa, jak oni przyszli. Ale no, outfit. Zaraz wam pokażę cały. Outfit to jest taki golfik, spódniczka, ale spodenki. Taki myk. Skarpetki z Grinchem. Zaraz jeszcze sobie założę kapcie reniferki. I tu jest jedna kokardka, to jest taka ten, ale z tyłu na włosach. Nie wiem, czy było widać, ale też mam taką kokardkę. Chyba to G wygląda. No. Na pewno będę jeszcze coś nagrywać. Zaraz pewnie stół nagram, co tam się dzieje, co do jedzenia. Postaram się Wam też nagrać, jakie potrawy mieliśmy, ale nie obiecuję, bo moi rodzice są dosyć uczuleni na to, że <laughs> będę miała telefon przy stole, więc raczej nie wiem, czy uda mi się coś nagrać. Ale no, wesołych świąt, wesołej Wigilii. Możecie napisać, co tam dostaliście. Ja jeszcze nie wiem, co dostałam, ale jeśli no już oglądacie to po Wigilii, to możecie napisać w komentarzach, co dostaliście. Jeśli są zblokowane, to sorry, bo staram się cały czas to zmieniać, żeby nie były blokowane, ale mi blokują komentarze. Ale mam nadzieję, że Podobają się Wam Wasze prezenty, a ja teraz idę już na dół. Pa! Jestem już po. I od razu ogłaszam, że ten fragment filmu nie ma na celu chwalenia się czy czegoś takiego. Wiem, że po prostu dużo osób jest ciekawych, co dostałam, więc po prostu teraz to pokażę. Dobrze, więc pierwszą rzeczą jest niepozorne pudełko, które ma w środku aparat cyfrowy. Jest to aparat po mojej mamie, ale go nie używa, a ja bardzo chciałam mieć właśnie aparat cyfrowy, więc mam tak jakby odnowiony lekko. Nie wiem, czy on był w jakiejś naprawie albo coś takiego, ale dostałam trzy karty razem z tą, która jest w środku, karty pamięci. I tak wygląda, jest taki o, nie wiem, czy możecie, o Boże, pewnie o, tak mniej więcej robi foty. No, widzieliście flesza. Pokażę wam mniej więcej, jak zdjęcia wychodzą. Tak. O. Nie widać tak za bardzo, bo nie jest dobra jakość. Ale to jest pierwsza rzecz. Drugą rzeczą jest zestaw Lego kwiatki, który prawdopodobnie zaraz odpalę live'a i będziemy składać go, bo są to storczyk. Jest to storczyk, bo chciałam albo storczyk, albo ten taki bukiet wiosenny z niebieskimi kwiatkami, żółtymi, tam taki ten, ale dostałam storczyk. I przynajmniej nie muszę doniczki kupować i mam od razu z doniczką. Trzecią rzeczą są buty. Teraz nie widzicie, co to jest, ale otworzę. I są to Air Force'y zwykłe białe. Jedynki. Tak. To są Air Force'y jedynki, takie zwykłe, białe. Mega cieszę, bo od dawna mi się już podobały te Air Force'y. A to są, niby to są takie zwykłe buty, ale jednak mega super. Dalej mamy prezent od Natki, czyli od mojej kuzynki i dostałam kubek z tekstem, takim sweater weather. Mój angielski nie jest dobry, ale to jest ten. Nie wiem, czy to jest jakby nawiązanie, ale wiem, że jest taka piosenka, którą bardzo lubię, więc taki fajny kubeczek. I świąteczną kawę ze Starbucksa. White Chocolate Mocha. To jest white chocolate. Jezus, Natka, przepraszam.
Bo ja to przeczytałam inaczej, jakby tego white nie zakodowałam. I ja myślałam, że to jest czekoladowa, ja nie lubię czekoladowej. I myślałam, że tego nie wypiję. Przepraszam, Natka. <laughs> Przepraszam, ja wypiję. Jak to jest biała czekolada, to na pewno wypiję. I ostatni prezent jest od mojej babci. Wcześniej też był pod choinką, ale jest od mojej babci, bo wiem o tym. I pierwszą rzeczą jest świeczka, taka. Pachnie, nie wiem, jakoś tak świeżo. Drzewo sandałowe, taki ma zapach. I drugą rzeczą babci jest to fifi białe, które już zjadłam. Możliwe, ale to, no, to tyle. Tak, to tyle. Już nie będę Wam nagrywała wieczornej pielęgnacji albo jak idę się kąpać, bo to już nikogo nie obchodzi. Mieliście dużo razy to w poprzednich vlogmasach albo też w tym, tak, też w tym, więc nie będę Wam nic nagrywać już. Muszę się ogarnąć do spania. Znaczy chyba będę odpalać live'a i będę składać te Lego. Więc jeśli ktoś chce zobaczyć Lego, to może będzie na Instagramie, ale wy to widzicie po live'ie, więc nie wiem. Może gdzieś zobaczycie je złożone, ale będziecie widzieć. Proszę, tak będzie wyglądał złożony kwiatek. Więc ja chciałam się z Wami pożegnać. Przede wszystkim chciałabym podziękować osobom, które od początku oglądały moje vlogmasy. Serduszka dla Was. I osoby, które zasubskrybowały mój kanał w trakcie vlogmasów. Oraz no po prostu chciałabym podziękować, że taki miły odbiór jest tych vlogmasów. I możecie napisać w komentarzach, czy chcecie więcej vlogów, czy takie formaty Wam się podobają, bo mam kilka pomysłów, gdzie i skąd miałabym nagrać vlogi, między innymi z wyjazdu na Mistrzostwa Europy, jeśli ktoś by jeszcze nie wiedział. Ja tego oficjalnie nie ogłosiłam jeszcze, bo czekam na wniosek na PZG o nową kadrę. Albo też są dwa inne fajne wyjazdy przed zawodami, więc na pewno chciałabym też z niego nagrać vloga, ale to możecie dać znać, czy w ogóle byście chcieli taki film. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie, co dostaliście w komentarzach. Jak piszecie w komentarzach, bardzo mi się robi ciepło na sercu, że mogę mieć z Wami trochę kontaktu. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia kiedyś tam. Wesołych świąt!